Witamy w BMW Dynamic Motors. Tym razem chcielibyśmy przedstawić BMW serii 7. To innowacja, moc i komfort zamknięte w luksusowej limuzynie. Płynne linie dają ogromnym rozmiarom nowego BMW estetyczny, proporcjonalny wygląd. O dobrą widoczność w trakcie jazdy po zmierzchu zadbają kryształowe reflektory BMW Iconic Glow z elementami kryształu Swarovskiego. Wąskie lampy tylne w kształcie litery L oraz chromowana listwa podkreślą szerokość tyłu. Wnętrze jest wyrafinowane i przytulne. O wysoki komfort jazdy z tyłu dbają wygodne fotele z podnóżkiem o pełnej długości. Elegancko wkomponowane w tylne drzwi ekrany dotykowe o przekątnej 5,5 cala umożliwiają łatwą obsługę systemu inforozrywki, ekranu kinowego BMW o przekątnej ponad 31 cali, klimatyzacji czy regulacji wspomnianych foteli. Innowacje dostrzec można także w kokpicie. Wielofunkcyjny panel interakcji BMW rozciąga się poziomo przez całą jego szerokość. Multimedialnych wrażeń dopełnia zakrzywiony wyświetlacz o przekątnej niemal 15 cali. Niezwykłą atmosferę podczas jazdy uzupełnia panoramiczny szklany dach, który doświetla wnętrze auta w ciągu dnia. Wieczorem zaś dzięki dynamicznym efektom świetlnym nadaje każdej przejażdżce niezapomnianych, pełnych emocji wrażeń. BMW serii 7 dostępny jest z napędem spalinowym, hybrydowym oraz elektrycznym. Więcej informacji na temat prezentowanego modelu oraz pełną gamę samochodów dostępnych do odbioru jeszcze w tym roku znajdziecie tylko w BMW Dynamic Motors.